Żyworódka jest rośliną posiadającą wiele prozdrowotnych właściwości. Pod tym względem można ją porównać nawet do aloesu. Mówi się jednak, że jej zastosowanie jest dużo szersze. Żyworódka jest prawdziwą skarbnicą witaminy C. Na uwagę zasługuje również znajdujące się w niej mikro oraz makroelementy. Warto mieć taką roślinę w domu na parapecie. Sok z żyworódki można z powodzeniem stosować na trądzik i na inne zmiany widoczne na skórze. Żyworódka przydaje się również przy oparzeniach, odleżynach, a nawet przy leczeniu blizn pooperacyjnych. Żyworódkę można wykazać również w leczeniu takich schorzeń jak astma alergiczna, zapalenie oskrzeli, kaszel, a nawet angina. Żyworódka jest także lekarstwem na krwawiące dziąsła i bóle zębów. Może być lekarstwem także na problemy związane z układem pokarmowym, a nawet problemy kobiece. Uprawa żyworódki nie jest bardzo trudna, a jak raz zasadzimy sobie roślinkę, to ona cały czas będzie namnażała nam nowe, małe roślinki. Warto z żyworódki przygotować sok, do którego wykonania wystarczy kilka liści. Następnie trzeba je schłodzić w lodówce, drobno posiekać i mocno poszatkować. Taki sok będzie dawał nam sporo witalności.